Królestwo Życia. Bojaźń, radość, niedowierzanie wplatają się w anielską wieść o tym, że zmartwychwstałeś i swoją miłością pokonałeś grzech. Umysł i duszę przenika nowe, które właśnie zaczyna się. Śmierć nie ma już nic do powiedzenia. Życie króluje. Wieczność wszechobecna jest. Nie musimy umierać. W Tobie możemy na zawsze trwać. Ty, żywy i prawdziwy, jesteś obecny w każdej cząstce naszej codzienności, w każdej kruszynie dnia. Jesteś, choć Cię nie widać, a czasem nawet nie czuć Cię. Jesteś, jestem tego pewna, mój Panie, bo spotkałam Cię.